Siemano, witam serdecznie w kolejnym odcinku z CSGO Skins. Dzisiaj budżet 3100. Ja przypominam, że z kodem DARKO macie plus 10% do każdego doładowania, 2 zł 10 groszy na start dla osób nowych oraz macie natychmiastowe doładowania skinami, prezent do każdego doładowania skinami. Także są bonusy, są bonusy. Co 24 godziny macie darmową skrzyneczkę do otworzenia, 4 darmowe skrzynki na dole strony i moje giveawaye. A giveawaye schodzą w tym miesiącu jak ciepłe bułeczki. Tutaj mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem giveawayów. No załóżmy, że 5, 6 zeszło, bo tutaj też tańsze wrzucałem tak na szybko. Także serdecznie zapraszam za 3 dyszki doładowując z moim kodem. Macie wlotę oczywiście do wszystkich giveawayów. I pamiętajcie, że stronka jest tylko i wyłącznie 18+, a my spróbujemy coś tutaj przybajerować dzisiaj. I może polecimy nie klasycznie tak jak zwykle. Polecimy sobie 2 na 2. Jest to dosyć nowy tryb, a rzadko go używam. I może coś z takiego nam podrobi? Zobaczymy. Może to droga skrzynka. A polecę medium case. Polecę medium case i ostatnio medium case mi bardzo mocno oddały. Więc dzisiaj pójdę tym tropem, że może underdog tym razem, bo ostatnio chyba dwa razy Asimov mi dropnął na streamie i tak dalej. Oj, i tutaj ludzie już weszli do mnie, ty. Dwie osoby już weszły do przeciwnej drużyny. Ja sobie biorę bota Emily i underdog. I pięknie się zaczyna, bo jest Asimov Kałaszek w przeciwnej drużynie. Oby tak sypało im dalej. Jest nowa Hyper Beast, ona też jest warta ze stówkę. Więc na razie przeciwnicy nas dominują i o to właśnie w tym chodzi, ale leci Water Elemental dla mnie. Dobrze, tylko Well Worn. Ale jest też Asimov w przeciwnej drużynie. AWP Neo Noir i chyba jesteśmy bardzo blisko. Trzy dyszki różnicy. I popatrzcie, jak mi dropło, jak mi drop. Dobrze, tam Orion chociaż poleciał. Jak dropi po naszej stronie. Oj, nie, nie, nie. Przypominam, że to jest underdog. Przypominam, że to jest underdog. Jest w tym momencie 2200 do 1000 niecałego. Desolate Space, ta MK może być dużo warta, ale jednak nie. Factory New MK Desolate Space chyba 500 kosztuje. No i nie wiem, musiałyby chyba dwa Asimowy polecieć. Nawet chyba to by nam nie dało nic. Nawet to by nie dało nic. No ale zobaczcie, po dwa koła im wyszło na łeb, no dobra. Zła czutka, zła czutka. Pierwszy trzeba by było pod default lecieć. No i co, no i co? Lecimy do All-Starów. Spróbujemy się odkuć. Spróbujemy znowu na underdogu. A lecę to 2 na 2 cały czas, ty. Lecę to 2 na 2. Zobaczymy, czy znowu ktoś do mnie wejdzie. Ja sobie biorę do drużyny bota Emily, ale chyba nikt tym razem nie wchodzi. Bierzemy do przeciwnej Isamu i Rosso. I lecimy z naklejeczkami. Bardzo fajna też ta skrzynka z naklejkami. Może oddać.
Mi się spodobała. Kiedyś bardzo mało otwierałem, ale idzie z tej skrzyneczki coś fajnego dropnąć na buściku, to już w ogóle. Na przykład taka North Holo, Boston. Czasami leci jakiś liquid takie drogie. EnVyUs właśnie też jest całkiem drogie, więc no potrafią tu fajne naklejki naprawdę polecieć. Navi Columbus też za 250. To jest, przypominam, cały czas underdog. I jesteśmy w tym momencie na prowadzeniu. Już nie jesteśmy, już nie jesteśmy, już jesteśmy 3 dychy w plecy. Flipside, pierwszy raz widzę tą naklejkę. Za 9 stów, no nie, no Emily. I teraz zobaczcie, jak ta Emily nigdy, nigdy. Ona mi nigdy nie chce pomóc po prostu. Nigdy mi nie chce pomóc. Jak mam przeciwko niej, to zawsze ze mną wygrywa. Jak ją mam w drużynie i mam batelkę na underdogu, to oczywiście jej musi dropnąć Flipside, które pierwszy raz w życiu widzę na oczy za 9 stów. No i zobaczcie, co tutaj się dzieje, no. Budżet topnieje, budżet topnieje. Co ja teraz mam zrobić? Co ja teraz mam zrobić? Medieval Case'y może pootwieram. M9 Bayonet Gamma Doppler to oczywiście bardzo dobry. O kurde, to na Jokerze to będzie bardzo drogie w ogóle. Nie, tej skrzyneczki nie otwieram. Ta skrzyneczka na Jokera super, ale tam nie wierzę, nie wierzę, że mi poleci ten M9 teraz. Co teraz zrobimy? Co teraz? Cybercase. To są skrzyneczki, które oczywiście u mnie na streamach możecie sobie otwierać. Za punkty kanału, także zapraszam serdecznie do zbierania punktów kanału na Kicku. Streamki codziennie 21:37, no codziennie, przesadziłem troszeczkę. Nie patrzcie, jak ładnie oddało. Może nie codziennie, ale od niedzieli do czwartku. Piątek, sobota na razie są wolne, ale czasami tam jakieś streamy się pojawiają. I naprawdę z tych skrzyneczek czasami oddaję. Widzą, aż musieliśmy zwiększyć wartość tej skrzynki, jeżeli chodzi o punkty kanału, bo po prostu za dobrze dropiło. Jeszcze raz klikniemy. I nic z tego cały czas. Teraz na przykład lipę oddało. Ale jest znowu decimator. Dobra, i wypłacimy dla was skinka, bo oczywiście jak co odcinek, dzisiaj też coś rozdajemy. Nie zatrzymujemy się z tym. Klikniemy wam jakiegoś skinka. Do 9 dyszek. Jakieś oczywiście zawsze karabiny, pistolety, tego typu rzeczy. Stratosfera. Stratosfera, bardzo ładna emeczka. Zdziwiłem się, że w tym budżecie jest. Więc tak sobie polecimy, wymieniamy na stratosferę. Zostawiajcie sobie sub, like, comment pod filmikiem, żeby zgarnąć. I losowanka oczywiście robimy na odcinku, a ja sobie zrobię all-in batelkę i lecę. Co polecimy? Medium case jeszcze raz. Medium case'y. Polecimy pod underdog. Mam nadzieję, że to będzie dobra ostatnia bitwa. Dobra ostatnia bitwa. Dzisiaj oczywiście mecz Polaków gdzieś tam w międzyczasie oglądam, więc może troszkę stream być opóźniony.
No i bardzo zły początek dla nas. Water Elemental, no zobaczcie. Zobaczcie na standardzie, jakby dzisiaj oddało. Człowiek się łudził. Człowiek się łudził. Że jest dzień underdoga, zobaczcie, jak mi sypie, no. Ja właśnie mam ostatnio problemy z doborem standardu czy underdoga. Może przez kilka dni po prostu będę cały czas tylko tego albo tylko tego używał. Zmienię troszkę taktykę. Bo nie idzie mi ostatnio, no nie idzie, tak jak widzicie. Kolejny Water Elemental, 3 Water Elementale. 1500 z batelki już tutaj u mnie. Oczywiście przeciwnik troszkę mniej. 2200 overall, no to i tak ładnie oddało te medium case na Jokerze, całkiem niezłe są. A ja dziękuję bardzo i do usłyszenia, mam nadzieję, na streamku. Sub, like, comment i pamiętajcie o kodzie DARKO. Trzymajcie się, pa.